Uhuhu, deszczyk. Chłodniej się zrobiło. Do kogo teraz idziemy w odwiedziny? Macie tu...
Do, do, do naszych świętych krów.
Do waszych świętych krów. No. Słuchaj, nie jecie mięsa, mleko pijecie. Krowy wam dają mleko i co dalej się...
I, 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 i to, gówienko. Świę, święty gówienko.
I krowy...
To jest e, e, materiał do palenia ognichotra. W suszarni coś, to się suszy i te placki sprzedajemy na całej Polsce, sprzedajemy w niektórych krajach w Europie, Holandii i tak dalej. Nawóz krowi jest jedyny, jedyny materiał na świecie, który neutralizuje radioaktywność. Dlatego jest do dzisiaj jeszcze używany w Azji przeciwko robakom, przeciwko bakteriom, przeciwko, wiesz, choroby różne i tak dalej. Jest coraz więcej zanieczyszczenia. Atmosfera jest pełno tego zanieczyszczenia. Elektromagnetyczny, chemiczny, radioaktywny i tak dalej, i tak dalej. I jeszcze do tego psychiczny. I jak palisz ognichotra, oczyszczasz to wszystko.
Pierwszy raz y, spotykam krowy, które głównie służą do tego, żeby być, żyć sobie szczęśliwie, dawać swoim gospodarzom mleko. No i krowie placki, które się suszy. Święte krowy, święte placki. Taka sytuacja. Czyli tu mają swój wybieg dziewczyny i byczek Fernando.
Tak.
Ja bym go...
Dwa, dwa byczki. I ta, ten, ten budynek, pierwszy w Polsce fabryka świętego gówna, wyobraź sobie.
Zobacz, co Bodhi wyprawia.
No.
Szczęśliwy piesek. Bodhi! A czy Bodhi lubi się wytarzać w krowich plackach czasem?
To się rozwijało. Tak, niestety. I wtedy muszę go umyć.
Bo zwierzaki to lubią.
Niestety. No.
<laughs> Bodhi też wie, że święte gówno jest dobre, co?
No, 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 wie.
No dobra, to co? Chodź, idziemy.
To idziemy.
Ja już troszkę... O, i tu też proszę, placuszek za placuszkiem. Proszę bardzo.